Cześć wszystkim! Dzisiaj będzie trochę zabawnie, bo przygotowałam dla Was odcinek o najśmieszniejszych słowach w języku arabskim. Oczywiście jesteśmy dorosłymi i poważnymi ludźmi, ale powiedzcie szczerze, kto z Was chociaż raz nie zaśmiał się, kiedy usłyszał jakieś słowo w języku obcym, które po polsku znaczy coś zupełnie innego? Kto? No właśnie, moi drodzy, wszystkich nas to bawi, więc dzisiaj o tym, co bawi nas w języku arabskim. Kura. Kura to słowo, które można często usłyszeć po arabsku, na przykład jak się ogląda mecz piłki nożnej albo mecz jakiegokolwiek innego sportu. I teraz sobie pewnie y, myślicie, co tam właściwie kura robi na boisku do piłki nożnej, prawda? Pewnie robi sobie jaja. <laughs> Ale nie, moi drodzy, nie, nie tym razem. Kura to po prostu po arabsku piłka. Żadnej kury tam na boisku nie ma, to jest po prostu piłka. Kolejne zabawne słowo to usra. Ja wiem już, z czym wam się kojarzy, ale to nic strasznego, moi drodzy, ponieważ usra to po arabsku po prostu rodzina. I tak, jak się zna język polski i słyszy się to słowo po raz pierwszy, to nam się wydaje, że to jest coś brzydkiego, ale, ale nie, nie tym razem. Usra to po prostu rodzina. Czas na moje ulubione słowo. Czy spotkaliście się kiedyś z tym, że Egipcjanie mówią do siebie achuja, a wtedy wy myśleliście sobie, dlaczego oni się tak wyzywają? A oni wciąż, co chwilę ktoś mówi do kogoś achuja. I wtedy sobie myślicie znowu, no to za niepoważni ludzie, brak kultury, w ogóle o co chodzi, prawda? Byliście w tej sytuacji? Moi drodzy, kiedy pierwszy raz usłyszałam słowo achuja, to po prostu parsknęłam śmiechem, ale ciekawość zwyciężyła i musiałam zapytać właściwie, co to znaczy. I teraz muszę was zasmucić, to nie jest nic złego, to nie jest żadne brzydkie słowo, ponieważ achuja to po prostu brat. W dialekcie egipskim tak właśnie się mówi do brata. Achuja, czyli brat. Fakat. Fakat od lat niezmiennie kojarzy mi się ze słowem fuck up. I za każdym razem jak słyszę to słowo, to przychodzi mi jakiś fuck up do głowy. Ale fakat to po prostu tylko. Tylko, tylko. Tylko fuck up. Fakat, fuck up. Maja. Wbrew temu, co myślicie, nie chodzi wcale o pszczółkę Maję. W ogóle nie chodzi o imię Maja. Chociaż to imię może w Egipcie rozbawić, ponieważ w dialekcie egipskim Maja to po prostu woda. Więc jeśli jakaś dziewczyna się przedstawia i mówi mam na imię Maja, to tak jakby mówiła mam na imię woda. Przykro mi dziewczyny, przykro mi wszystkie Maje, które wybieracie się do Egiptu, ale wasze imię może tam rozbawić. Ale nie martwcie się, to jest cała historia mojego życia.
Mam na imię Ola. Wyobraźcie sobie, co się dzieje, jak jeżdżę na wakacje do Hiszpanii lub Portugalii. Ludzie na ulicy mówią sobie po prostu cześć, a ja myślę, że oni mnie wołają i ciągle się odwracam. Przez tyle lat się nie przyzwyczaiłam. Współczuję wam, ale bądźcie tego świadome. Następne słowo, które może wywołać zabawne pomyłki, to homar. O homarach już sobie mówiliśmy trochę w odcinku dotyczącym przekleństw, ale wciąż uważam, że to słowo jest bardzo zabawne, więc je tutaj powtórzę. Homar to wcale nie jest homar, ale inne zwierzę. Homar to po prostu osioł. Osioł to homar. Więc jeśli ktoś wam powie inta homar, to wcale wam nie mówi jesteś homarem, nie. Mówi jesteś osłem i wtedy się robi trochę niemiło. Ale zajrzyjcie sobie do tego odcinka dotyczącego przekleństw, bo tam więcej mówię o homarach i osłach, więc możecie sobie przypomnieć. Baba. Baby. Ach, te baby. Wiele skojarzeń nam przychodzi do głowy z tym słowem, prawda? Ale żadne z nich nie jest prawdziwe. Baba to po prostu w dialekcie egipskim tata. Więc nie dajcie się nabrać, że ktoś mówi do swojego ojca per babo. To po prostu tata. Na pewno gdzieś to słowo usłyszycie, bo w dialekcie egipskim bardzo często się go używa. Meszmesz. Nie wiem dlaczego, ale bardzo bawi mnie to słowo. Macie jakiś pomysł na to, co znaczy meszmesz po arabsku? To morela, po prostu morela. Meszmesz, morela. Jeśli już jesteśmy przy temacie zabawnych słów związanych z jedzeniem, to jest jeszcze jedno warzywo, które ma całkiem zabawną nazwę, a mianowicie kusa. I nie chodzi tu wcale o kusą spódniczkę, o nie, to warzywo. Teraz zgadnijcie, jakie warzywo jest kuse po arabsku. Macie jakiś pomysł? Nie? Cukinia. Cukinia jest kusa, to znaczy kusa to po arabsku cukinia. I ostatnie słowo na dzisiaj. To jest absolutny hit, naprawdę, jedno z moich ulubionych słów w języku arabskim. Dik. Dik. Ci, co znają angielski, wiedzą, o czym mówię, prawda? Śmieszy, co? Tak myślałam. Mnie też całkiem bawi. A teraz zastanówcie się, co znaczy dik po arabsku. Macie jakieś pomysły? Moi drodzy, dik to po prostu kogut. Nic strasznego, nic zdrożnego, po prostu kogut, ale jednak bawi. Mam nadzieję, że nowe słówka po arabsku chociaż trochę Was rozbawiły, bo mnie bardzo, chociaż znam je już od jakiegoś czasu, ale wciąż je bawią i za każdym razem jak je słyszę, to mam te same skojarzenia. Napiszcie w komentarzach, czy znacie jakieś inne słowa w języku arabskim, które brzmią zabawnie i które Was śmieszą. A poza tym, jeśli Wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i zasubskrybować sobie kanału, bo widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!